Czy to ja jestem winna, że mój mąż wybiera grę nad wspólny czas? Mój mąż, Michał, zawsze miał słabość do gier komputerowych. Gdy przychodził z pracy, od razu siadał do komputera, a ja czułam się zaniedbana. Tydzień temu postanowiłam, że czas na szczerą rozmowę. Zapytałam go: Michał, dlaczego nigdy nie spędzamy razem czasu? Każdy wieczór spędzasz na graniu. Popatrzył na mnie z niesmakiem. Co masz na myśli? Nie mogę mieć chwil dla siebie? Pracuję ciężko. Byłam zrozpaczona. Próbowałam nie być zła, ale czułam się jak powietrze w jego oczach. Chciałabym, żebyś czasem zrezygnował z gry na rzecz wspólnej kolacji lub filmu. To nie jest dużo, prawda? On wzruszył ramionami i wrócił do gry, a ja wyszłam z pokoju, czując się, jakbym rozmawiała z kamieniem. Postanowiłam zorganizować wieczór dla nas dwojga, on zgodził się na to bez entuzjazmu, więc postanowiłam, że nie pozwolę mu grać w tym dniu. Kiedy doświadczyłam jego gniewu, poczułam się zasmucona i zraniona. Jestem tylko w domu, dlaczego to takie trudne? Powiedziałam. Pod koniec wieczoru on po prostu wyszedł do pokoju i zamknął drzwi. Czy to ja jestem tym złym?